Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto, a był tam pewien człowiek imieniem Zacheusz, zwierzchnik celników i bardzo bogaty. Chciał on koniecznie zobaczyć Jezusa, kto to jest, ale nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zeszedł więc pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali: do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogo w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Zacheusz, bardzo bogaty, miał dość dobrą pozycję, był szefem, musiałby być spełniony. Widocznie nie. Był niskiego wzrostu, a jak zawsze ewangeliście nie chodzi o to, jaki ten Zacheusz był tak naprawdę, niski, ładny, wysoki. Chodzi mu o stan jego ducha. Był niski. Miał zaniżoną wartość, pomimo tego, że w życiu materialnym był spełniony, zawodowo też. Nie potrafił przyjąć siebie. Nie mógł żyć w przyjaźni i w harmonii ze sobą. Może dlatego, że dorobienie się majątku wiązało się z wykorzystaniem ludzi. Może dlatego, że być szefem i zajęcie tej pozycji trzeba było kombinowania, przekupstwa, lizanie tego tam miejsca wyższym od niego. Może być, że czuł wstręt do siebie. Był człowiekiem wysokiej pozycji, ale w sercu był dzieckiem, był niedojrzały, nie czuł się, że się jest facetem, mężczyzną. Bo by mieć i być kimś, trzeba było mu się sprzedawać, rezygnować ze swojego słowa, myśli. Trzeba mu było rezygnować z wartości takich jak dobroć, uczciwość, miłosierdzie, by móc zarobić kosztem innych.
Taki jest mały wewnętrznie, że pomimo jego pozycji i zajmowanego urzędu ośmiesza się, włazi na drzewo. A może już mu nie zależy na tym, co ludzie powiedzą. Może ma już dość zgrywania poważnego, nieugiętego celnika i szefa. Może to wszystko, co przedtem miał i czego osiągnął, zaczął uważać za śmiecie. Może raz nareszcie zobaczył, że tak czarująca władza i dobrobyt nie spełniły jego życia, jego osobowości. W każdym razie Zacheusz szuka. Może to robi w sposób trochę śmieszny i dziwny, jak na takiego człowieka, ale szuka. Chce więcej. Chce poznać tego, który ma inny sposób na życie. Chce poznać Jezusa, który przewraca do góry nogami sposób myślenia. By być szczęśliwym, trzeba dać, mówi Jezus. Dziwne. Dotąd Zacheusz myślał inaczej, by być szczęśliwym, trzeba mieć. No i miał, ale w rezultacie szczęścia nie miał. By być szczęśliwym, trzeba służyć, mówił Jezus. Zacheusz na pewno myślał inaczej. By być szczęśliwym, trzeba panować. No i panował, ale to też mu większej radości i spełnienia nie dało. Chciał go poznać. I poznał. Poznał najpierw jego wzrok. Wzrok Boga, który nie śmieje się z jego maleńkości. Poznał Boga, który nie śmieje się z jego głupoty, wielki Pan siedzi na drzewie. Poznał wzrok akceptacji, zrozumienia, zaufania. Poznał Boga, który zaciekawił się nim, nie jego pozycją czy kasą, czy nawet jego grzechami. Bóg chciał go poznać, przyjść do domu. Bóg, który nie wstydził się przyjść do obrzydliwego grzesznika, który sprzedał się okupantowi i jemu jak wierny pies służył. Ten Bóg zmienił jego świat. Ten Bóg dodał mu odwagi do przemiany. Ten Bóg napełnił go radością. Zacheusz zaczyna się dzielić. Nareszcie zrozumiał. Skoro Bóg od pierwszego spotkania nie zabiera, ale ciągle go obdarowuje, obdarowuje spojrzeniem, miłością, zrozumieniem, to dlaczego On ma gromadzić i zabierać? Zapraszam Cię do krótkiej modlitwy. Panie, też nieraz zgrywam wielkiego Pana, wielką Panią. Zgrywam poważnego, niedostępnego, mądrego, doświadczonego. A w sercu jestem dzieckiem. Dzieckiem niespełnionym, niezadowolonym, rozgoryczonym.
W tym moim graniu wielkiej osoby staję się czasami śmieszny, bo w sytuacjach, których nie kontroluję, wychodzi ze mnie niedojrzały dzieciak. Nie wiem, co robić. Może byś przyszedł i do mnie, do grzesznika w gościnę. Ale nie po to, by coś mi mówić, pouczać, a po prostu być. Chciałbym się w tej mojej dziecinności po prostu do Ciebie przytulić i pobyć dzieckiem, kapryśnym i nieznośnym dzieckiem. Panie, potrzebuję przytulenia, zrozumienia i zaufania. Nic więcej. Przyjdź do mojego domu. Przyjdź tam, gdzie odkładam w szafę wszystkie moje teatralne stroje. Przyjdź tam, gdzie jestem sobą i przytul. Przytul tak mocno, bym się poczuł, że nie jestem błędem. Dziękuję Ci, że tym Zacheuszem jestem ja. I ta historia, kropka w kropkę, to moja historia. I Ty w tej mojej historii wpraszasz się do mojego domu. I się cieszysz, że po prostu jestem. Przytul mnie, Panie. Amen.